A ja chwilkę temu wjechałem do Ostródy. Jestem tutaj, tak jak w większości, tak jak we wszystkich w zasadzie miastach województwa warmińsko-mazurskiego, jestem tutaj po raz pierwszy. <clears throat> A jako że jestem po raz pierwszy, chciałbym też coś w tej Ostródzie zobaczyć. Widzę przed sobą stację paliw, więc pozwólcie, że ja sobie zjadę na tą stację, jakieś tam punkty do zwiedzenia sobie oznaczymy i widzimy się na drogach Ostródy.